Więc jest. Pierwszy kamień milowy w naszej wspólnej wędrówce po zonie. Stało się. Kanałowi udało się osiągnąć 100 subskrypcji, a ich liczba nadal rośnie. To wszystko dzięki wam, bo to wy motywujecie mnie do pracy oraz wy jako odbiorcy dajecie satysfakcję i rozwijacie społeczność. Bardzo wam za to dziękuję. Jestem naprawdę wdzięczny. No dobra, stalkerki, stalkerzy, to teraz lecimy z aktualnymi sprawami. Jak zapewne zauważyliście, kanał ma lekki przestój. No, jest to spowodowane tym, że zacząłem studia i czas troszkę szybciej mnie goni. Obiecuję poprawę, no ale wiecie, jakie jest życie, tłumaczy się winny. Z priorytetów oczywiście jest dokończenie serii z modyfikacji do Zewu Prypeci, kolejna część filmu o egzoszkielecie Monolitu, no czeka na pewne części, oraz film o moim nowym cosplayu Czystego Nieba. Zauważyłem również bardzo duże zainteresowanie filmem z kwestiami głosowymi Monolitu, co było dla mnie dużym zaskoczeniem. Będę miał ten fakt na uwadze. No i to tyle ze spraw, które chciałem poruszyć. Dzięki za uwagę, do usłyszenia, no i oczywiście dobrej zony.